Dagmara Moranowska, dzień dobry, zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. A w prognozie w ciągu tej najbliższej doby królować będzie układ wyżowy, który zapewni nam bardzo słoneczne i pogodne niebo w ciągu tego nadchodzącego tygodnia. Dodatkowo z południa kontynentu od jutra zaczną napływać do nas masy ciepłego powietrza. Już ta nadchodząca noc będzie bardzo pogodna, okresami będzie zupełnie bezchmurna, natomiast w drugiej części nocy, a także i o poranku na wschodzie kraju będą tworzyły się silne mgły i zamglenia, które znacząco będą ograniczały widoczność. To będzie jeszcze dość chłodna noc. Na termometrach w nocy od 5 do 7 stopni na przeważającym obszarze. Najcieplej będzie na wybrzeżu tutaj około 11 stopni, natomiast najchłodniej w górach tutaj maksymalnie 2 stopnie. Jutro kontynuacja tej słonecznej i pogodnej aury. W całym kraju przez cały dzień dominować będzie piękna, słoneczna pogoda. Na termometrach także bardzo przyjemna temperatura. Od 15 do 17 stopni na wschodzie, przez 17 stopni w centrum i do nawet 19 stopni w części zachodniej. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego województwa. Także noc na Kujawach i na Pomorzu będzie bardzo pogodna, okresami zupełnie bezchmurna, ale także chłodna, bo na termometrach maksymalnie 6 stopni we wszystkich miastach. Jutro w naszym regionie również dominować będzie przepiękna, słoneczna pogoda na termometrach od 17 do nawet 18 stopni na południu regionu. Na barometrach spadek ciśnienia jutro 1012 hektopaskali. A ja życzę Państwu udanego wieczoru, a także udanego tygodnia. Do zobaczenia.